Siemaneczko, ludziska. Dzisiaj nagrywamy RPG z PvP IQ, nie wiem co nie. Dzisiaj ze mną jest Kamczok. Przywitaj się. No właśnie. No i tak jak mówiłem, gramy w RPG. A gdzie on jest, tego to ja nie wiem. Bo ja wchodziłem. Co? Okej. Czekajcie chwilę. Co? Oglądasz? Czekajcie. ZW. Dobrze, już jestem po krótkim cięciu. Na razie Kamil. Na razie włączył sobie mikrofon, bo ogląda. No i gramy jakiegoś, już mi sobie popatrz, jakiś, o Jezu, 2,5 HP, słabo. Klepa, klepatana zombiak, co? Okej. No, Kamila na razie nie ma. Sobie na razie ten, kto się nazywa. Na razie się rozłączy. Czekajcie, muszę zobaczyć. Dobra. No dobra, to chyba tyle. Znaczy, taki krótki odcinek z RPG. Nie chcę się długo nagrywać na razie, bo nie mam czasu. Bo to wiecie, jak szkoła, nauka itp. A więc koniec, no to elo ludziska. Jeżeli się spodobał filmik, zostaw suba i łapkę w górę. I elo. A sorry, zrobiłem się cię. No to elo.